Siemanko, witam Was bardzo serdecznie w podsumowaniu ostatniego meczu Wisły Kraków, które jest tragiczne, które pokazuje, w jak wielkim dołku jest nasza drużyna, bo, bo jest bardzo źle. Jest bardzo źle, Wisła oczywiście przegrywa spotkanie z Wartą Poznań zero do jednego. Nie był to mecz w ogóle porywający. To, to, to jest zespół, który trochę bez pomysłu, bez błysku, bez niczego przegrywa. Oczywiście tutaj remis był możliwy, ale tak naprawdę o zwycięstwie to raczej bym nie mówił, bo, bo Wisła grała słabo. Po pierwsze, za mało gry na jeden kontakt. To, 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 to mi się rzuca w oczy. My gramy za wolno. Warta Poznań była zespołem, który właśnie grał szybciej. Zbierali te piłki, ale grali szybciej i z tego brały się sytuacje, mieli więcej dogodnych sytuacji i, i to wpływa na to, że ten mecz wygrali. Mogli ten mecz wygrać moim zdaniem dwa, a może nawet trzy zero, gdyby byli bardziej skuteczni. No ale kurczę, no w końcu strzelili tą bramkę i mieli ku temu lepsze sytuacje niż my, bo u nas było yy, po pierwsze za mało gry na jed- za mało gry na jeden kontakt. Fajnie funkcjonowaliśmy, jeśli chodzi o boki, bo te boki w miarę okej, ale co z tego, jak grasz za wolno, no to i drużyna przeciwna się ustawi, yy, i te wszystkie wrzutki mają średni sens, no bo wiadomo, że, yy, że właśnie zespół jest dobrze ustawiony. Yy, mówię tutaj o przeciwnikach. Te wrzutki też, tak powiedzmy sobie, były takie średnie w tym spotkaniu. Yy, Tutaj można było liczyć jedynie na tego typu cud, że jakaś przypadkowa bramka się trafi, ale nic więcej. Do tego, słuchajcie, no rzuty rożne. Kwestia rzutów rożnych. Mamy, masz w tym, w, w tym meczu, nie wiem, trzynaście rzutów rożnych, a żaden rzut rożny w mojej opinii nie był na tyle groźny, żeby, żeby Adrian Lis musiał się jakoś tam e, gimnastykować. Może jedna była taka sytuacja, ale też była taka dosyć przypadkowa. E, więc e, naprawdę ta sytuacja nie wygląda dobrze. E, nie ma efektu. No co z tego, że masz dużo e, możliwości do dogrania tej piłki, jak i tak, mm, jak i tak oczywiście nie ma efektu żadnego. E, za mało też strzałów, umówmy się, te, albo te strzały były no naprawdę bardzo złe, e, albo były zblokowywane, mm, no albo, ale też było ich, no umówmy się szczerze, troszkę, troszkę za mało. Także jest tutaj parę, znaczy parę rzeczy, no dużo jest rzeczy do poprawy, tak? Ja nie wiem, czy, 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 czy zespół, czy trener chyba jest w stanie nad tym zapanować, bo Bo widząc po nim, to jakoś nie widzę em, pomysłu, no bo ostatnie mecze wyglądają dos- dokładnie tak samo. No, ten mecz trochę obnażył jeszcze Wisłę Kraków, bo jeszcze o ile z Rakowem, no gdzieś pojawiły się jakieś sytuacje. Może ich nie było dużo, wciąż było ich bardzo mało, ale, ale one były. Tutaj praktycznie ich nie było. E, słuchajcie, pięć spotkań do końca. Trudny bardzo terminarz. Zagłębie Lubin, Zagłębie Lubin, Cracovia, Legia, Lech, Piast. No to nie będą łatwe spotkania, a no ryzyko spadku jest niby niewielkie, ale, ale ono jest. Ono występuje, więc yy, no mam nadzieję, że się obudzimy, bo to już, to już nie jest śmieszne. To już to nie, nie możemy powiedzieć, a nie, my jesteśmy bezpieczni. My nie jesteśmy jeszcze pewni utrzymania. Pewni utrzymania, pewna, pewna utrzymania jest Warta Poznań. My nie jesteśmy. I trzeba sobie to e, jasno uzmysłowić. E, słuchajcie, też z czego bierze się, zbiorą, biorą się wyniki. No forma zespołu jest, jest, jest jakby zjazd formy paru zawodników jest naprawdę widoczny. E, mam tu na myśli na przykład Yeboah. No słuchajcie, on jest strasznie nierówny. E, w tym meczu nie wykorzystywał w moim, w moim mniemaniu tego, tego, tych swoich umiejętności dryblingowych. Jakby tego, tego nie widziałem. Zazwyczaj jak dostawał piłkę, troszkę to albo brał na, na, na przyspieszenie, albo po prostu od razu strzelał, co nie było dobrym pomysłem, bo Warta Poznań do, dosyć dobrze była ustawiona w defensywie. No tak naprawdę do tego jeszcze jest kolejny problem, ponieważ w kolejnym spotkaniu nie zagra prawdopodobnie Uroš Radaković, ponieważ kontuzja, nie, nie mógł dokończyć meczu z powodu, z powodu kontuzji. Już w pierwszej połowie musieliśmy się z nim pożegnać i to też nie wygląda optymistycznie, bo no, defensywa będzie bardzo osłabiona, bo jeszcze do tego dochodzi pauza Michala Frydrycha, to oczywiście kwestia, kwestia kartek. Także dwóch zawodników z bloku defensywnego nam wypada, więc pewnie na środku obrony zagra Sadlok. No i no, będzie pewnie takie ustawienie, no trochę gorsze nawet niż w, powiedzmy od, po, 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 po zejściu z boiska Urosza Radakowicza. Także no wielkie, wielkie problemy. Adi Mehremić nie będzie gotowy, także no tutaj, tutaj sytuacja no bardzo trudna. No Kuby Błaszczykowskiego w ogóle nie było w kadrze i wzięło się to z tego, że po prostu no nie jest jeszcze gotowy Kuba na, na takie granie. Tak to, tak to skomentował Peter Hyballa, ponieważ no, no jednak no, mało tych, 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 tych treningów odbył mimo wszystko. W ogóle w, w perspektywie całego sezonu to bardzo, bardzo mało. Więc nie ma się to co dziwić w sumie trenerowi, że po prostu nie chciał go wystawiać, bo do tego łatwiej jest złapać kontuzję. Dwa, no, no jak nie jest w formie, to, to po co? No musi dojść do pewnej dyspozycji, żeby pomóc w końcówce tego sezonu.
No słuchaj, to nie ma, nie ma zbyt wiele e, do powiedzenia. No mecz bezbarwny ze strony Wisły, bardzo przeciętny i do tego mówię, brak tych, tych powie, jak masz trzynaście rzutów rożnych i, i powiedzmy połowa, połowa, no większość z nich to, to są rzuty rożne stracone, czy rzuty wolne, które w ogóle nie, nie miały sensu. Yy, Też nie, nie kreujesz się sobie zbyt wielu sytuacji, no to ciężko ci jest wygrać spotkanie, nawet zremisować ci jest ciężko i, i, i szkoda, że też przegraliśmy w tej końcówce. Hmm, może trzeba było wcześniej wprowadzić zmiany, no nie wiem, no nie wiem co tu, co tu powiedzieć, ale no jestem bardzo niezadowolony z tego, jak Wisła wyglądało, bo tej Wisły się naprawdę serio nie dało oglądać w tym meczu. Naprawdę źle się na Wisłę patrzyło, bo to już przypominało taki, taki schyłek już yy, z Skowrońka, czyli zero akcji, zero jakości, yy, dużo błędów i, i no niestety tak to wyglądało. Ale na przykład dwóch zawodników, których mógłbym wyróżnić yy, po tym spotkaniu, to jest Mateusz Lis, ale na jeszcze większe brawa yy, zasługuje Piotrek Starzyński, bo on przynajmniej yy, jest jakąś taką, takim światełkiem w tunelu na lepsze jutro, bo naprawdę bez kompleksów, dużo udanych driblingów, dużo fajnych pomysłów na, na, na zakończenie akcji, czy, czy na dogranie piłki. No, jakoś ten piłkarz można powiedzieć, że, że jest na plus, ale yy, powiemy troszkę może więcej w ocenach. Więc przechodząc już właśnie do tych owych ocen, Mateusz Lis, no on dostanie najwyższą ocenę, dlatego że mm, no bronił, tak, no jednak nie, nie możemy mu nic zarzucić, także minus piątka dla Mateusza Lisa. Liga trzy, bardzo przeciętne spotkanie. Może nie było jakichś wielkich błędów, ale też troszkę dziur po jego stronie mm, można było zauważyć. Frydrych plus trzy, pff, tak, było parę niezłych interwencji, było parę takich średnich, więc taki bardzo nierówny występ Michala Frydrycha. Maciej Sadlok trzy, no przeciętnie, podobna sytuacja jak u Ligi. Szot, tak się zastanawiałem, czy trzy, trzy, trzy czy plus trzy, ale, ale ostatecznie daje trzy. Żukow, no plus trzy, taka sama sytuacja jak, jak kwestia Frydrycha, czyli no było widać, starał się w pierwszej połowie trochę lepiej, w drugiej trochę gorzej. Myślę, dobre, fajne słowa po, po tym spotkaniu, że jeżeli nie wykorzystujesz swoich sytuacji, jeżeli nie kreujesz sytuacji, no to nie możesz mieć pretensji, że później, że później ci, że później tracisz bramkę, tak, no tyle. Eee, Kuwelić trzy. trzy, jednak trzy. Yy, za wolno ten piłkarz gra. Moim zdaniem za wolno, zanim on zagra czasem tą piłkę, brakuje tej, tak, właśnie tego przyspieszenia gry. Yy, czasem się dobrze ustawi, ale, ale brakuje przyspieszenia gry. Po prostu za wolno gra, też biega strasznie dziwnie, strasznie wolno biega, naprawdę. Yy, No, no można się do niego naprawdę przystawić. Trzy, bardzo słabe spotkanie. Yeboah tak samo. I tu w ogóle te dwie oceny Savić czy Yeboah to mógłbym dać jeszcze niżej, ale już się zlituję. Starzyński, no tutaj będzie plus czwórka, taką na zachętę co prawda, na, na, na zachętę, ale, ale no to było przynajmniej przyzwoite, przyzwoite spotkanie właśnie Piotrka i, i miło się na tego zawodnika patrzyło. Felicio Brownford plus trzy, ponieważ w pierwszej połowie fajnie wyglądał, bo dwa razy no, stworzył dogodną sytuację Gańczykowi, ale no też braku sytuacji, no ale to też nie możemy od niego wymagać, ponieważ jednak napastnik potrzebuje podań, tak? No, z, z tego się biorą bramki, nie możemy oczekiwać, że on będzie z trzydziestu metrów walił i, i piękne bramki zdobywał. Jednak jego bym jakoś specjalnie nie winił. A jeśli chodzi o zmienników, no to oni tu nie odcisnęli specjalnego piętna. Oczywiście Uroš Radaković, no nie oceniamy go, no bo wiadomo, że zbyt wiele nie pograł. No i słuchajcie, sytuacja jest bardzo trudna. Sytuacja w tabeli, co prawda, nie jest jeszcze taka tragiczna, ale, ale, ale i tak nie jest dobra. I tak jest bardzo stresująca i, i musimy naprawdę no, chuchać, dmuchać, żeby jakoś się udało dotrwać do końca tego sezonu. Też dużo osób upatruje winę w Peterze Hyballi. Być może on popełnił błędy, tego nie neguję, aczkolwiek uważam go za dobrego trenera i ja bym akurat go nie usuwał ze stanowiska. Wydaje mi się, że to jest trener, z którym możemy do czegoś dojść. Trzeba się zastanowić nad jedną bardzo podstawową rzeczą, na którą zauważyłem, nikt się nie zastanawia. Patrzę po tych Twitterach czy na grupach facebookowych, nikt się tam nie zastanawia nad tym, nie analizuje nikt rynku transferowego, który Wisła Kraków przeprowadziła, właśnie mówię o tym zimowym. Tak naprawdę jeden wartościowy piłkarz przyszedł do Wisły Kraków. Jest to Uroš Radaković. Jeśli chodzi o kolejnych zawodników, to tak, Mawutor, no miał jakiś moment, ale w tym meczu jak wszedł, no to od razu zrobił stratę bardzo, bardzo, bardzo niebezpieczną. Także tutaj no jeszcze go nie oceniam. Kune to jest jakiś parodysta, jak dla mnie. Gość, który nie grał w piłkę w słabszej lidze niż Polska. Do tego do, nawet piłki nie potrafi dobrze przyjąć. Ta piłka mu odskakuje jak jakiemuś oldboyowi. Nawet co ja mówię, oldboyowi Wisły Kraków, takiemu Brożkowi, to piłka nie odskakuje tak bardzo jak jemu. Jeśli chodzi o innych zawodników, no Medved to nie muszę mówić nawet. Także no naprawdę te ruchy transferowe są słabe. I, i, i tu bym widział pewien problem. No bo jeżeli, ja wiem, że był taki moment, że Sadlok, Burliga grali fajnie, no ale to się już skończyło, tak? To jest jednak Sadlok, Burliga. My wiemy, czym, co oni sobą reprezentują. I dla mnie osobiście jest to troszkę niepoważne, że, że my tu mówimy o, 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 o nich, że oni zawodzą. Trzeba było się na to przygotować. Trzeba było sprowadzić napastnika. Nie, umówmy się, który w ogóle nie wypala, który nie zagrał jednego dobrego spotkania. Nie ściągnęliśmy też nikogo do, do środka pola, a wiedzieliśmy, że jest jakiś problem, że ten Savic nie, nie, nie daje tyle, że Żukow był kontu- często jest kontuzjowany w tym sezonie, że, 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 że no okej, Plewka akurat nie jest niczemu winny, ale, ale że jest problem, tak? Że tej kwestii ofensywnej nie wzmocniliśmy. Okej, defensywy się nie czepiam, bo wciągnęliśmy jednego całkiem przyzwoitego stopera, ale nic poza tym. Więc tu bym też uderzał w zarząd klubu, bo nikt nie jest w stanie tego powiedzieć, że w klubie musi być dyrektor sportowy. No musi być, no jak te transfery, okej, no raz na pa, parę się trafi, ale chodzi o to, że dyrektor sportowy powoduje to, że ze współpracy z trenerem jesteś w stanie ściągnąć zawodników, którzy pasują do, do, do koncepcji danego szkoleniowca, a nie jest to na zasadzie takiej, szukamy okazji. Bo okej, no ktoś powie, Yeboah jest niezły, ktoś powie, Frydrych jest niezły. Okej, oni są nieźli jak na warunki polskie i myślę jak na warunki Wisły Kraków. Ale trzeba sobie zadać jedno bardzo podstawowe pytanie. Czy to nie jest za mało? Bo według mnie jest. Nawet żeby się utrzymać. Słuchajcie, w tym sezonie spada jeden zespół, a my się boimy, my się boimy na osiemnaście zespołów, że my spadniemy w tym momencie. No to jest niepoważne. To jest niepoważne. Taki klub jak Wisła Kraków, ja wiem, że teraz Wisła nie jest tym topem, co było kiedyś za Bogusława Supiała i nie mamy prawa nawet mówić o jakichś pierwszych pięciu miejscach. Ale nie przesadzajmy, że Wisła Kraków jest tak słaba, żeby nie być, nie wiem, na dziesiątym czy dwunastym miejscu na koniec sezonu. Bo to jest niepoważne po prostu. I mnie to drażni, irytuje, że gramy taką patatajnię ostatnio. Ostatnie spotkania. Ostatni mecz, który może nie do końca mi się podobał, ale był jeszcze taki przyzwoity, gdzie ten mecz był, fajnie się go oglądało, był mecz z Lechią Gdańsk. Reszta spotkań Wisły bardzo słaba. Bardzo słaba.
Jak będzie? Zobaczymy. Ale na pewno nie szukałbym tutaj jakichś zwolnień trenera. E, uważam, że to, to w ogóle nie wchodzi w grę. E, bo kogo zatrudnimy? Jakiegoś W F-istę? Polskiego szkoleniowca? Nie wiem, Jacka Zielińskiego? Po co on nam? Co on zmieni? Co on zmieni w grze zespołu? Nic. Leszka Ojrzyńskiego? Co on zmieni? Będziemy biegać tak samo jak u, u Hybali. Nic nie zmieni. Hyballa ma na pewno warsztat, tylko być może wykonawców brak. Może ktoś nie wytrzymuje ciężkich treningów. Nie wiem. Ale w każdym razie bardzo mnie to denerwuje, bo ja rozumiem zagrać jeden zły mecz, ale jak już pojawia się taka seria, to trzeba sobie naprawdę zadać sensowne pytanie, dlaczego tak jest, jak jest. Uff, dobra, kończę ten materiał. Wypompowałem się naprawdę, opowiadając, bo wiecie, jeszcze muszę o tym mówić, zawsze mnie to tak denerwuje, ale ja naprawdę oglądając wczorajszy, znaczy ja to nagrywam dzień, w, dzień po em, meczu i no to była katorga, naprawdę to była katorga oglądając tak słaby zespół, no. Ach, dobra, dziękuję wam bardzo za uwagę. Do zobaczenia, do usłyszenia. Piona.